Witam dzisiaj stacjonarnie. Sprawa przyspieszyła. Sejm miał być w piątek, miał być zdalny, a jest i w czwartek, i w piątek. Jutro stacjonarny. W piątek, jak przegłosujemy zmiany w regulaminie, będzie zdalny. No i trwa dyskusja, czy Sejm powinien się spotkać, czy posłowie, posłanki powinni pojechać. Ja jadę jutro do Sejmu i powiem Wam dlaczego. Po pierwsze dlatego, że trzynastego października zeszłego roku ponad czterdzieści tysięcy mieszkańców Łodzi powiedziało tak, Tomasz Trela, idź do Sejmu, walcz o nasze sprawy. Po drugie, dlatego, że sytuacja jest ekstra nadzwyczajna. Trzeba e, zmieniać regulamin, trzeba przy, przyjmować bardzo dobre prawo, które chroni e, naszych obywateli, naszych sąsiadów, nasze rodziny, naszych bliskich, ale wszystkich, wszystkich, totalnie wszystkich mieszkańców naszego kraju. Wreszcie po trzecie, bo Lewica ma znakomity pakiet antykryzysowy, który dotyczy pracowników, pracodawców, samorządów, wszystkich, wszystkie zawody medyczne. I wreszcie po czwarte, skoro pielęgniarki, skoro lekarze, skoro policjanci, skoro strażacy każdego dnia narażają życie dla nas, dla naszych bliskich, to nie widzę najmniejszego powodu, dlaczego posłanki i posłowie nie mieliby jutro być w Sejmie, e, zmieniając prawo tak, żeby wszystkim było lżej, żeby wszystkim żyło się lepiej. Zresztą powiem Wam tak szczerze, dzisiaj odpowiedzialność, przewidywalność, normalność i bezpieczeństwo, czyli to, co cechuje lewicę, to nasza, nasza racja stanu. Dlatego dzisiaj jesteśmy odpowiedzialni, dlatego dzisiaj jesteśmy przewidywalni, dlatego dzisiaj jesteśmy normalni. Tacy będziemy jutro w Sejmie, tacy będziemy na każdym kolejnym wirtualnym, zdalnym posiedzeniu Sejmu, dlatego że Polacy od nas tego oczekują. Obywatele liczą i czekają na nasze decyzje. Dlatego my jutro będziemy na posterunku. Pozdrawiam Was serdecznie.